Gdzie masz telefon? Gdzie masz telefon? Co to jest? Co to jest?
Gdzie telefon? Tutaj. Uciekaliśmy przed Siren Headem. Uciekaliśmy przed Siren Headem, który chciał nas stworzyć dalej.
Idziemy na punkt obserwacyjny, ale bez.
I widzieliśmy bez was Lightheada, jego brata.
Tak. Tak.
Idę schodami na tą obserwacyjną, bo ja ręki nie mam.
Ja mam.
Bez tego głupiego Lightheada.
Dlatego nie było nagrywane.
No, przed Lightheadem uciekaliśmy, a nie przed Siren Headem. O Jezu, co się stało? O Jezus! Ja to muszę trzymać bez jednej ręki, no brawo. Dobra, na szczęście mam przy sobą sztuczną.
Super.
Dobra, założyłem.
Dobra, jest jakiś. Ja też mam sztuczną. Tu jest punkt obserwacyjny ogólnie. I nic nie widać. Dobra, zjeżdżamy. Albo ja skaczę stąd.
Patrzcie, teraz zrobimy skok.
Ja skoczyłam.
Lighthead! I zobaczcie. Widzieliście to, widzowie? A! Skoczyliśmy. Lighthead!